Dzień dobry, a dzisiaj witam Was w recenzji wody perfumowanej Creed Original Vetiver. Zapraszam do oglądania. Original Vetiver marki Creed to drzewno-przyprawowe perfumy dla kobiet i mężczyzn. Zostały one wydane w 2004 roku. Stworzyli go Olivier Creed i Erwin Creed. Nutami głowy są bergamotka, imbir i mandarynka. Nutami serca są haitańska wetiweria, drzewo sandałowe i irys. Nutami bazy są piżmo i ambra. Zapach ten jest poprawny, wszechstronny i nada się świetnie na wiele okazji. Posiada swój wręcz taki lekko elegancki wydźwięk, dzięki czemu zakładając te perfumy możemy być pozytywnie odbierani przez otoczenie. Będziemy tak wzbudzać zaufanie. Otwarcie, jak to na Creeda przystało, niestety jest dosyć mydlane. Trochę to pachnie jak taki dezodorant lub proszek do prania. Później jest już znacznie lepiej i czuć, że jest to dobre jakościowo pachnidło. Zapach jest generalnie zielony, trochę trawiasty. Mamy tutaj także taką nutę mokrych liści po deszczu. Znajdziemy tutaj kwaskowatą bergamotkę, nutę takiej wyprasowanej, eleganckiej białej koszuli oraz lekko taką ziemistą, natomiast właśnie elegancką i ciepłą wetiwerię. Moim zdaniem ten zapach najlepiej sprawdzi się na wiosnę, ewentualnie wczesną jesień, na przykład do pracy, do biura. Czuć jest raczej, że to jest zapach jednak męski. Parametry, wbrew temu co pisze na Fragrantice, na mojej skórze jednak jest to kolejna zaleta tego zapachu, ponieważ tak, projekcja jest umiarkowana z plusem i tak na dobrą sprawę to dopiero po takich 10 godzinach staje się dopiero bliskoskórny, a utrzymuje się on na 13 godzin to spokojnie. I jeszcze nawet po kąpieli. Flakon to jest kwestia indywidualna, jednak moim zdaniem bardzo mi się ta zieleń podoba. No, generalnie też flakon robi robotę. Wadą tego zapachu natomiast może być jego cena, ponieważ za 100 ml trzeba zapłacić aż 900 zł. Gdyby kosztował takie 300, 400, maksymalnie 500, to byłoby jak najbardziej opłacalne. Ogólnie to czuć wspólne DNA i czuć, że jest to kolejny zapach z linii Creed. Zapach ten już dużo wcześniej wyczaiłem na Fragrantice. Wiem, że potem Adam go testował z kanału Adam Engler. No i tak jakoś tak wcześniej nie byłem zainteresowany tym zapachem. Jednak jak już byłem w tej perfumerii Quality Misala, no to sprawdziłem no tutaj na bloterku. Nie, no ja muszę mieć 20 ml chociaż. No niestety się nie udało. Tu taki bardzo ubytkowy flakon mi się udało kupić. To było z 8 może mililitrów. Niemniej jednak jestem zadowolony. Także to tyle byłoby na dzisiaj. 8,5 na 10 ode mnie. Dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że widzimy się już niedługo. Do widzenia.